Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie, zapraszam na kolejną ekspresową prasóweczkę bokserską, którą dziś, drodzy Państwo, rozpoczynam od takiego oto przepięknego obrazka, przepięknej wiadomości. Oto przed Wami Michał Soczyński ze świeżo narodzonym swoim synem Gabrielem. Michał zdjęciem z synkiem pochwalił się w mediach społecznościowych, no i to zdjęcie opatrzył takim oto podpisem. Kocham cię, Gabriel, kiedy tatko walczył na Ojomie i był w śpiączce, dzielna mamusia Kaja Soczyńska urodziła mi syna i stał się największy cud, o jakim mogłem marzyć. Teraz Knockout Promotions i Jakub Banaszek i Jakub Sawicki mogą dogadywać temat rewanżu Soczyński Muslimow dwa na przyszły rok. No, co za wojownik, drodzy Państwo, gość, no nie wiem, chyba dziesięć dni temu, tak? To mniej więcej było dziesięć dni temu Michał Soczyński doznaje przeciężkiego nokautu w tej walce z Muslimowem, traci przytomność w ringu, wywożony jest na noszach, tam podobno na chwilę odzyskał przytomność w karetce, natomiast okazało się później, że ma obrzęk mózgu, wprowadzono go w stan śpiączki farmakologicznej, żeby ten obrzęk mózgu z tym obrzękiem mózgu jak najszybciej e, zawalczyć. Udało się to wszystko, Michał Soczyński wraca do zdrowia, no i dosłownie tam dziesięć dni po tych wszystkich zajściach e, pisze, że on chce rewanżu z Muslimowem, z typem, którego tak ciężko załatwił na gali w Chełmie. No to po prostu się ma albo się nie ma, albo jest się wojownikiem, albo nie. Zresztą no, to bycie wojownikiem nie zawsze idzie w parze z zdrowym rozsądkiem, no bo widać tę determinację, natomiast jak tak zdroworozsądkowo pomyślimy, no to Michał Soczyński w ogóle powinien sobie od treningów, od boksu jakiś czas odpocząć, tak się wydaje, już nie mówiąc o rewanżu z facetem, który go tak ciężko oprawił, tak ciężko go znokautował. Natomiast no, znając Soczka, wiem, że on jest na maksa zdeterminowany. Wydaje mi się, że ta walka wcale mu skrzydeł nie podcięła, pewnie tylko teraz zagryzie zęby i będzie jeszcze ciężej trenował. To jest to, o czym wam e, mówiłem kiedyś, że czasami wojownika trzeba bronić przed samym sobą, bo oso- osobna sprawa to jest determinacja, wielkie serce do walki, którego, który, którego Soczkowi nie można odmówić, a osobna sprawa to chłodne i takie zdrowe podejście do tego wszystkiego. Jeszcze taka refleksja, na chwilę wrócę do tej walki. Byłem na urlopie, gdy to się wydarzyło, widziałem, że tu się kotłowało, dużo było dyskusji na ten temat, czy tę walkę należałoby przerwać, czy nie. Ja mówiłem wam, że ja bym spokojnie mógł, to przynajmniej z jeden czy dwa momenty były, kiedy to można było przerwać, czy narożnik, czy sędzia. Natomiast no, jak się spojrzy teraz na tę determinację Soczka, w ogóle jak się go zna, to nie musiałaby się ta walka wydarzyć. W ogóle jak się go zna, posłuchało się jego wywiadów, wie, z jakiego środowiska on się wywodzi, jakby, jak, jaka jest otoczka wokół tych jego walk. No, widzieliście, widzieliście, co tam się działo na gali w Chełmie, to wydaje mi się, że gdyby ta walka została przerwana, to byłoby przepotężne rozgoryczenie, w, jeśli chodzi o Michała. Nie mówię nawet tam o jego teamie, o jego kibicach, natomiast o e, samym Michale, bo pamiętajcie, że my nie żyjemy w jakichś takich równoległych rzeczywistościach, czyli jeśli by walka została przerwana, nie wiem, w pierwszej rundzie, to nie wiedzielibyśmy, co byłoby dalej, że byłby jakiś tam ciężki knockout, w ogóle byśmy o tym nie rozmawiali, tylko wtedy byśmy rozmawiali, zastanawiali się nad tym, czy przypadkiem ta walka nie została przerwana przedwcześnie. No, Później też moż-, można było by przerwać w późniejszych rundach tę walkę, czy narożnik, czy, czy sędzia ringowy. Natomiast jeszcze raz, gdyby się tę walkę przerwało, no to nie doszłoby do tego ciężkiego nokautu i nie byłoby tego całego zamieszania, nie byłoby dyskusji, czy tę walkę należałoby przerwać. No to jest taka niekomfortowa sytuacja, że nie możemy sobie w życiu sprawdzić, co by było gdyby, tak? Co by było, gdyby coś nastąpiło. Natomiast no jeszcze wracając tutaj do tego obrazka i tej dedykacji Michała, syn nazywa się Gabriel. Wydaje mi się, że to żaden przypadek, że syn nosi imię trenera Michała, czyli Gabriela Sarmiento. Tak jak wam mówiłem, wydaje mi się, że między nimi jest potwornie silna więź. Michał Soczyński na maksa ufa, wierzy Gabrielowi Sarmiento. Jest tam jakiś pewnie rodzaj takiego, e, takiego pełnego zaufania, fascynacji i, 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 i wiary w to, że to, co trener robi, jest dobre. I wydaje mi się, że też między nimi była jakaś taka nić porozumienia. Oni wiedzą, o co jednemu i drugiemu chodzi. Sarmiento wie, że Michał Soczyński chciałby walczyć do końca, no i no i tak po prostu postąpił, jak postąpił. Ja widziałem potem wywiad na T V P Sport, kiedy Gabriel Sarmiento mówił, że tam się specjalnie nic nie stało, że takie rzeczy się dzieją w boksie, po prostu walczyli o zwycięstwo. No i z jednej strony, mając na uwadze, że ma takie pełne zaufanie Soczka, no to można by tutaj sugerować, że powinien jakby pomyśleć o jego zdrowiu, tak, nie o zwycięstwie. Natomiast no, z drugiej strony, no mając to zaufanie, pewnie też nie chciał go nadwyrężyć i chciał, żeby jego zawodnik walkę wygrał. Po prostu robił to niejako dla niego. Wiem, że to brzmi absurdalnie, tak, że doprowadzamy do takiej sytuacji, że facet jest nokautowany i mówimy, że walczymy o jego dobro, natomiast no, to patrzcie na ten wpis, tak, to jest wojownik, to jest gość, który, yy, który za wszelką cenę chciał wygrać, pewnie jego trener też chciał wygrać, razem z nim chciał to wygrać dla niego, dlatego walczyli do końca. No. No jeszcze raz wrócę do tego, co tam parę razy powtarzałem wcześniej, że czasami wojowników trzeba przed samymi, e, przed samymi sobą bronić, tak. Tak to wygląda, natomiast w tej chwili po prostu się cieszymy. Michał Soczyński jest zdrowy, na to wygląda, pewnie P U B wlepi mu jakieś tam zawieszenie medyczne, bo to się w cywilizowanych krajach zawsze dzieje. W przypadku cywilizowanych federacji bokserskich, jeśli jest knockout, jeśli jest ciężka walka, to wstawiane jest takiemu zawodnikowi zawieszenie medyczne. No i potem zobaczymy, co dalej. No, znając Soczka, to pewnie chciałby za tydzień wyjść do ringu, no, ale trzeba tutaj do tego po takim wypadku podejść z jak najbardziej chłodną głową. A teraz przechodzimy do tego, co się wydarzyło dziś w Tajlandii, w Bangkoku. Tam trwa konwencja Federacji W B C, no i dzisiaj się odbyło to, co jest tak naprawdę najważniejsze, poza tymi celebrami i różnymi wręczeniami nagród, czyli odbył się panel taki mandatory, panel mistrzowski, na którym to zarządzono obowiązkowe obrony, ustalono, kto może być, a kto nie może być mistrzem świata, bo takie przypadki też się na tym panelu przytrafiły. No i po pierwsze, najważniejsze, Michał Cieślak został nazwany, został wyznaczony obowiązkowym pretendentem do pasa W B C kategorii junior ciężkiej. Wiemy, że Michał Cieślak jest aktualnie czempem interim. Od razu z góry uprzedzam ewentualne komentarze, to, że ktoś jest tymczasowym mistrzem, nie znaczy, że automatycznie jest obowiązkowym pretendentem. To są dwie różne sprawy, W B C to jakoś tak zupełnie rozdziela. Mało tego, nawet jeśli jesteś czempem interim, o czym będzie za chwilę w przypadku innej kategorii wagowej, niekoniecznie znaczy, że jeśli jest, jest wakat, to wskakujesz automatycznie na pełnoprawnego mistrza. Stało się tak na przykład z Benavidezem wcześniej, ale w przypadku z takiego case'u, o którym zaraz wspomnę, tak się nie stało. Także to jest plus, że Michał Cieślak, będąc tym interimem, został obowiązkowym pretendentem do pasa, który trzynastego grudnia zawalczą Noel Mikaelian i Badou Jack. Natomiast tutaj mamy taką gwiazdeczkę przy tym wszystkim. Jeśli Mikaelian wygra tę walkę, to będzie zobowiązany do walki z Cieślakiem i wtedy Cieślak, no, przynajmniej teoretycznie szybciej tę walkę o mistrzowski pas może dostać. Gdyby na przy-, natomiast wygrał tę walkę Badou Jack, to tutaj jest taki wyjątek, on ma jeszcze wtedy szansę na jedną dobrowolną obronę tytułu, natomiast no, mając na uwadze obraz pierwszej walki, wydaje się, że jednak zwycięstwo Mikaeliana jest bardziej prawdopodobne i po prostu musimy trzymać kciuki za Noela Mikaeliana, znanego kiedyś jako Noela Gevora w tej walce, żeby wygrał, no i żeby Michał Cieślak dostał walkę o Mistrzostwo Świata, i w której moim zdaniem będzie po prostu faworytem. Natomiast jeszcze je-, jest tutaj jedna niesprzyjająca okoliczność, która może się wydarzyć, czyli ewentualna unifikacja, bo wiemy, że Jay Opetaia z Dzingarą boksuje w grudniu. Jeśli Opetaia będzie chciał unifikować z pasem W B C, no to być może wtedy to się wszystko w czasie odsunie. Natomiast no, na razie nie kreślmy czarnych scenariuszy. Jest, no, powiedzmy jakieś tam zwycięstwo na tym, na tym kongresie Federacji W B C. Michał Cieślak jest obowiązkowym pretendentem. Tam się czaił Ryan Rozicki z tyłu, który bardzo lobbował i na panelu rankingowym, i na panelu tym mandatory, żeby dostać awans w rankingu, żeby dostać walkę z Michałem Cieślakiem. Natomiast no, Federacja W B C pozostawiła Michała Cieślaka jako obowiązkowego, ustawiła go jako obowiązkowego pretendenta do mistrzowskiego pasa, a Rozicki być może potem bodaj z Merim zaboksuje o eliminator. To będzie tam kolejny eliminator. I teraz jeszcze jedna sprawa, jeśli chodzi o polskich pięściarzy. Diablo Włodarczyk pozostał na pozycji tymczasowego mistrza świata, natomiast no tutaj nic konkretnego nie ustalono. Były naciski, żeby Diablo zrzucić z, z tego tronu tymczasowego mistrza świata, no bo odmówił e, walki o e, pełny tytuł z Kevinem Lereną, natomiast no, pewnie ze względu na szacunek dla Włodarczyka, na jego status w Federacji W B C, przypomnę, że on został tam nagrodzony, uhonorowany na tej, na tym konwencji Federacji W B C, pozostawiono go na tym stanowisku, do tego jeszcze wiadomo, że Diablo póki co wraca do zdrowia po ciężkiej operacji serca, no i zobaczymy co dalej. No, póki co status jest taki, że mamy dwóch tymczasowych mistrzów świata nadal w wadze Bridger Włodarczyka i w wadze Cruiser Michała Cieślaka. A teraz przechodzimy do boksu.
zagranicznego. Słuchajcie, Terence Crawford, uważany przez niektórych za najlepszego pięściarza globu. Dla mnie to jest numer dwa za Usykiem, natomiast no, wiem, że wielu uważa, że Crawforda za jedynkę. Stracił pas W B C również na tej konwencji podczas tego panelu e, Mandatory. Stracił pas W B C, bo był posiadaczem czterech mistrzowskich tytułów, już nie jest teraz undisputed, a stracił za odmowę opłaty sankcyjnej. Jakie to pieniądze? trzysta tysięcy dolarów. Tyle mniej więcej miał Terence Crawford uiścić Federacji W B C, tak, tak zwanej opłaty sankcyjnej. Tutaj Mauricio Sulaiman, czyli jeszcze Federacja W B C, tłumaczył to wszystko tak, że Crawford za tę walkę z Canelo dostał pięćdziesiąt milionów dolarów. Zwyczajowo opłata sankcyjna w przypadku W B C to jest trzy procent. Tutaj Crawford dostał, powiedzmy, taką promocję, obniżono mu tę stawkę do zero przecinek sześć dziesiątych procent, no i ta kwota wyniosła trzysta tysięcy, z czego, jak zapewnia Sulejman, dwieście tysięcy miało pójść na wsparcie jakichś tam dobroczynnych projektów. Natomiast Crawford ani nie uiścił tej opłaty sankcyjnej, tych trzystu tysięcy dolarów, ani nie podziękował Federacji W B C za nic, ani nie powiedział, żeby go w nos pocałowali, nie było kontaktu, więc no, Mauricio Sulaiman powiedział: dziękujemy panie Crawford, zabieramy ci pas. No, Crawford się niespecjalnie tym przejął, bo zaraz na swoim Instagramku pokazał bogatą kolekcję pasów, całą ścianę wytapetowaną e, pasami mistrzowskimi. No wiadomo, że tak naprawdę on nadal jest bezdyskusyjnym mistrzem świata, tak samo jak Usyk jest, mimo że ten pas W B O oddał przy zielonym stoliku, no ale e, konsekwencje są właśnie takie, że Crawford nie jest już undisputed, natomiast o ten wakat po nim w super średniej o pas W B C zaboksują. Tutaj też ciekawostka, Christian Mbilli i Hamza Shiraz. I tutaj wrócę do sprawy Cieślaka, bo Christian Mbilli teoretycznie jest czempem interim w wadze, w wadze super średniej, natomiast mimo tego, że jest tym czempem, to nie został automatycznie mianowany mistrzem świata, tylko musi się teraz o wakat bić z Hamzą Shirazem, także taką walkę mamy. Jeszcze dwie walki ciekawe na tej konwencji W B C zarządzono, natomiast no to, że Federacja W B C sobie jakąś walkę zarządzi, to nie znaczy, że do tych walk dojść musi i do tych walk dwóch raczej nie dojdzie. Po pierwsze, e, finałowy eliminator pomiędzy Benem Whittakerem i e, Joshuą e, Buatsim, to jest wa- waga półciężka, tutaj jest konflikt promotorski. Joshua Buatsi to jest Queensberry, z kolei, z kolei Ben Whittaker to jest świeży nabytek Matchroom Boxing. Oni pewnie mają inny pomysł teraz na jego karierę, jakiś tam lżejszy, bardziej miękki niż konfrontowanie go z Buatsim nawet w finałowym eliminatorze, bo stawka jest tutaj ciekawa. I druga walka, do której to też raczej nie dojdzie, tutaj jest to z kolei dwóch reprezentantów grupy Queensberry Promotions, czyli Moses Itauma, Lawrence Okolie. Taką walkę chciałby zobaczyć szef Federacji W B C, w ogóle Federacja W B C i panel mistrzowski, finałowy eliminator Moses Itauma kontra Lawrence Okolie. Tutaj też przypomnę, że Agit Kabayel jest tymczasowym mistrzem W B C, to też a propos tej sprawy Cieślaka. Osobna sprawa Finałowy eliminator, obowiązkowy challenger, osobna sprawa, mistrz tymczasowy. Natomiast no to już na tej konwencji Federacji W B C Robert Smith z B B B O C, czyli z brytyjskiej federacji, powiedział, że no takiej walki panowie nie będzie, no bo po prostu to się nie odbędzie. Na to dostał kontrę, że no przecież on nie reprezentuje tych zawodników, jest tylko szefem Federacji Bokserskiej, ale już później też grupa Queensberry Promotion stonowała nastroje, że no nie ma co się spieszyć, na razie są inne jeszcze opcje, wiadomo, że tam Moses i Itauma czai się na walkę ewentualnie o zwykły pas W B A ze zwycięstwem starcia Gassiev kontra Pulew, także no tej walki też raczej nie będzie, także dwie ciekawe walki zarządzone, Whittaker, Buatsi i Itauma Okolie, natomiast tych walk raczej nie będzie. Jakby ktoś pytał, jaki jest sens zarządzania takich walk, no ja uważam, że jest sens, tak, federacja robi coś ze swojej strony, wskazuje fajne walki, które mogłyby się odbyć, daje do tego swoją stawkę, czyli w tym wypadku miano oficjalnego pretendenta, a co z tym, co potem z tym zrobią promotorzy, to już ich sprawa jest. I w tej prasówce to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.